Cześć! W dzisiejszym niezbyt mądrym odcinku przedstawię wam pięć rzeczy, od których będziecie głupsi. Myślę, że nie warto oglądać. Zapraszam was również na mój drugi kanał, linka do niego macie w opisie, a teraz szybko lećmy sobie z tym zestawieniem. Na miejscu piątym reality show oraz niektóre pseudoseriale. To, że telewizja źle na nas działa, wiadomo nie od dziś. Bardziej szczegółowo temu zagadnieniu przyjrzeli się naukowcy pochodzący z Australii, którzy poprosili grupę stu osób o zbliżonym poziomie inteligencji o rozwiązanie pewnego testu logicznego. pięćdziesiąt osób oglądało przez kilka dni seriale telewizyjne rozrywkowe. Druga grupa pięćdziesięciu osób zaś nie oglądała nic. Okazało się, że grupa oglądająca telewizję poradziła sobie znacznie gorzej od grupy, która telewizji nie oglądała. Numer cztery. Bieganie. To badanie wywołało wiele kontrowersji. Jedni ludzie biegają, by poprawić swoją sylwetkę, inni by poprawić samopoczucie, jeszcze inni po to, by oderwać się od rzeczywistości. Naukowcy z Belgii zdają się jednak być pewni, że bieganie może przystworzyć wiele problemów i nie chodzi tutaj o problemy ze stawami. Naukowcy dowiedli, że jeżeli biegasz, będziesz coraz głupszy. Tylko w sumie zależy, ile biegasz. Oczywiście, aby to dowieść, przeprowadzili pewien test. Zebrano dwie grupy ludzi, z czego jedna grupa biegała przez trzy miesiące przez minimum pięćdziesiąt minut dziennie w centrum miasta, druga grupa zaś tyle samo, ale na wsi. Okazało się, że grupa biegająca w mieście miała większe problemy z rozwiązywaniem zagadek logicznych od osób biegających na wsi. Wysnuto jeden wniosek. Spaliny i smog szkodzą nie tylko płucom, ale i naszemu mózgowi, jeżeli go posiadamy. Numer trzy. Cukier. Tu również naukowcy się wykazali. Przeprowadzono szereg badań, dzięki którym jednoznacznie stwierdzono, że zwiększone spożycie cukru spowalnia mózg człowieka. Nie chodzi tutaj o cukier w czystej postaci, ale także o cukier z różnego rodzaju batonów, czekoladek, ciast i innych substancji zawierających w sobie cukier. Co więcej, zbadano grupę stu osób, z których pięćdziesiąt spożywało znacznie większe ilości cukru od pozostałych pięćdziesięciu. Po zakończeniu testu okazało się, że osoby spożywające cukier mają większe problemy z nauką i zapamiętywaniem. Numer dwa. Zmiana strefy czasowej. W przeważającej większości ludzie źle znoszą zmiany czasowe. Poczucie senności z kolejnymi dniami mija, niemniej jeżeli chodzi o nasze mózgi, ludzki mózg źle znosi nagłe zmiany stref czasowych, a związane jest to z objawami jetlagu. Ciekawy test przeprowadzono na chomikach. Eksperyment ten przeprowadzili naukowcy i był to test wieloetapowy, a trwał kilka tygodni. Wynikiem badań, które polegały na zasymulowaniu zmiany stref czasowych, było to, że chomik po zakończeniu eksperymentu charakteryzował się tym, że miał o pięćdziesiąt procent mniej nowych neuronów w mózgu niż chomik, któremu się nie przesuwano strefy czasowej.
Numer jeden. Guma do żucia. Naukowcy z Walii przeprowadzili ciekawy eksperyment. W tym przypadku również zebrano grupę o podobnym ilorazie inteligencji i podobnych umiejętnościach zapamiętywania. Podzielono osoby na trzy grupy. Pierwsza grupa spożywała gumy do żucia przez pięć tygodni w dwugodzinnych odstępach czasu w ciągu dnia. Druga grupa spożywała gumę raz dziennie. Ostatnia grupa nie spożywała ich wcale. Okazało się, że grupa, która żuła gumę najczęściej, zaczęła mieć problemy z pamięcią krótkotrwałą. Tego problemu nie zaobserwowano w przypadku osób żujących gumy raz dziennie i w grupie osób, które nie żuły wcale gum. A wy jak często żujecie gumy? Dajcie znać w komentarzach. W tym odcinku to by było na tyle. Jeżeli ten odcinek podobał wam się, dajcie łapkę w górę i zasubskrybujcie kanał. Jeżeli lubicie często wracać na kanał, zostawcie również dzwoneczek. Do usłyszenia!